Cześć, pokażę Wam, jak w najprostszy możliwy sposób zainstalować paczkę modów Modne obcasy. Po pierwsze musimy wyłączyć launcher Minecrafta i wejść na stronę taką w opisie ją podam. Tutaj ściągamy odpowiednią wersję dla Windowsa, jest to tutaj instalator dla Windowsa. Spokojnie możemy zapisać. Ja już sobie wcześniej ściągnąłem. Uruchamiamy. Nie mamy czego się obawiać, instalujemy. Teraz się instaluje. I w tej chwili po uruchomieniu Minecrafta powinniśmy mieć nowy profil. Ale czasami, jeśli Java jest źle skonfigurowana, to nie pojawia się nam profil Modne obcasy. I w takiej sytuacji musimy zrobić tak. Musimy kliknąć na New Profile, nazwać go dowolnie. Przykład Modne obcasy. Tutaj zaznaczyć opcję Game Directory i wpisać tak: ukośnik, modne, myślnik, obcasy. Koniecznie tak. I tutaj jeszcze używana wersja. Musimy przewinąć na sam dół do wersji 1.6.4 Forge 9 11 1 1 3 4 5. Koniecznie musi być ta wersja. Jeszcze tutaj musimy zaznaczyć opcję JVM Arguments. Wywalić wszystko poza tym pierwszym. I tutaj ustalić ilość pamięci. To też zależy od wersji Java. Jeżeli macie 32-bitową, to możecie zostawić 1 GB. Niestety tak musi być. Jeżeli macie 64-bitową Java, to tutaj możemy ustawić najlepiej 75% pamięci dostępnej w systemie. Jeżeli mamy ponad 8 GB, to tutaj możemy spokojnie 4, nie więcej. Jeżeli mamy 4 GB, to możemy ustawić 3 lub 2 na przykład. Ja mam akurat 32-bitową wersję Java, więc muszę na 1 GB. Klikamy na Save Profile. Musimy zaznaczyć ten profil oczywiście, klikamy Play. No i możemy się cieszyć grą. Włącza się okienko, powinno się włączać jakieś 10-15 sekund.
To jest oznaka tego, że ładują się mody, więc wszystko jest w porządku. Za chwileczkę będzie można grać. I mamy wszystko pięknie zainstalowane. Możemy grać. Dziękuję bardzo Wam za oglądanie.